Osobliwe jezioro Drużno. Osobliwe, bo bardzo płytkie i w sezonie wegetacyjnym przypomina raczej duże rozlewisko pokryte bujną i zróżnicowaną roślinnością. Jest ono pozostałością dawnych rozlewisk delty Wisły i jeszcze 1000 lat temu stanowiło jedną całość z Zalewem Wiślanym. Dziś nadal podlega silnym wpływom wód zalewu, bo łączy go z nim około 14-kilometrowy odcinek uregulowanej rzeki Elbląg. Brak w nim stref głębokościowych, a na całej powierzchni występuje jedynie strefa zajęta przez roślinność wynurzoną i o liściach pływających. Położenie jeziora na obszarze depresyjnym Żuław Elbląskich sprawiło, że od kilku wieków, oprócz zjawisk naturalnych kształtujących zbiornik, rosnącego znaczenia nabrały działania człowieka. Jezioro, otoczone niewielkimi płatami lasów bagiennych i rozległymi szuwarami, stanowi raj dla ptaków. Jest ostoją ptaków o randze europejskiej, unikatowym obiektem także ze względu na bogatą szatę roślinną i interesującą ichtiofaunę, występowanie ciekawych i rzadkich płazów i ssaków. Ten szczególny akwen korzysta z ochrony rezerwatowej. Od 2002 roku chroniony jest też na mocy konwencji ramsarskiej jako obszar wodno-błotny o znaczeniu międzynarodowym. Tu też w celu zachowania cennych i zagrożonych w Europie gatunków i typów siedlisk przyrodniczych ustanowiono siedliskowy i ptasi obszar Natura 2000. Czy wiecie, że spośród 40 gatunków ptaków chronionych zamieszkujących Drużno, 8 wymienionych jest w Czerwonej Księdze Gatunków Ginących? To m.in. zielonka, rybitwa białowąsa, wąsatka czy podróżniczek. Tylko w Drużnie i rozlewiskach Warty występują tak liczne gatunki gęsi: krzyżówka, krakwa, białoczelna i zbożowa.
W Słowniku Geograficznym Królestwa Polskiego i Krajów Słowiańskich z 1881 roku czytamy: Woda ogółem dość jasna, przejrzysta, jest miękka, trąci nieco mułem z powodu gruntu zamulonego, szlamistego. Mówią, że niektóre miejsca na gruncie są ciepłe. Latem woda bardzo się rozgrzewa, zimą zamarza wprawdzie, ale nie jest bezpiecznie chodzić po lodzie, gdyż po onych ciepłych miejscach pozostają otwory. Na szlamistym gruncie tworzą się bowiem eksplodujące gazy, które nie mając miejsca z wielką siłą lód wyłamują. Odtąd już te otwory więcej nie zamarzają. Nawet zesztywniałą, zmarzłą ziemię przy pobliskich groblach podnoszą do góry owe gazy. Tak są gwałtowne. Lud zabobonny teraz jeszcze przypisuje tę eksplozję złemu jakiemuś bóstwu, które zowie się po starosłowiańsku Wichert, a żeby go ułaskawić i wywabić spod wody, robi przeręble w lodzie na krzyż, przez które chcą, żeby wyszedł. Lustro wody w jeziorze Drużno położone jest zaledwie 10 centymetrów nad poziomem morza. Jezioro cechuje duża aktywność wymiany wody. Przy średnim poziomie jeziora całkowita wymiana wody zachodzi przeciętnie 18 razy w roku. Wynika z tego, że średni czas retencji wynosi około 20 dni. Wpływa na to zasilanie jeziora wieloma rzeczkami spływającymi z południowych Żuław, Pojezierza Iławskiego czy Wysoczyzny Elbląskiej. Znaczny udział w wymianie wód mają okresowe tzw. cofki, czyli wpływanie słonych wód Zalewu Wiślanego na skutek silnych wiatrów północnych. Zjawisko to spiętrza wody w jeziorze Drużno nawet o 1,5 metra, będąc często przyczyną powodzi. Historia osadnictwa w tym rejonie sięga średniowiecza i w dużym stopniu są to dzieje walki z przyrodą. Należy pamiętać, że od dawna umiano docenić wysoką jakość żuławskich gleb, których uprawa zapewniała wysokie plony i sprzyjała rozwojowi hodowli na żyznych łąkach i pastwiskach. Istotnym bogactwem tego rejonu były także zbiorniki wodne zasobne w ryby. Czy wiecie, że we wczesnym średniowieczu na brzegu Zatoki Zalewu Wiślanego w okolicach dzisiejszej miejscowości Janów istniała osada rzemieślniczo-handlowa Prusów Truso? Pierwsze o niej informacje pochodzą z V wieku, a szczegółowy opis z roku 890.
Prowadzone od 20 lat prace archeologiczne przynoszą coraz więcej informacji i pozwalają stwierdzić wręcz bliźniacze podobieństwo do osad Hedeby w Danii i Birke w Szwecji. Jedna z ekspozycji Muzeum w Elblągu poświęcona jest właśnie Trusom. W dziejach zagospodarowywania całych Żuław, a także okolic jeziora, ważny był wiek XIII i XIV, czyli okres krzyżacki. Wprowadzono wtedy na przykład obowiązek pracy na rzecz budowy wałów i ich konserwacji. Po zakończeniu wojen z plemionami Prusów mistrz Reinhard von Querfurt rozpoczął wielkie dzieło budowy wałów i grobli na długości ponad 25 mil, trwające 6 lat. Rezultat tych prac był niesamowity. Utworzone tu poldery, czyli sztucznie utworzone pola poniżej poziomu otaczających wód, były tak żyzne i piękne, że nazwano je ogrodami Prus. Mijamy właśnie jeden z największych w Europie pod względem powierzchni ścisły rezerwat. Spośród 600 gatunków występujących tu roślin blisko 100 podlega ścisłej ochronie. Spośród 30 gatunków ryb 17 objętych jest ochroną gatunkową. Na stałe gniazduje tu ponad 230 gatunków ptaków, a jeszcze 30 odwiedza ten akwen na trasie swoich wędrówek. Łańcuch pokarmowy uzupełniają ogromne ilości gadów, płazów i owadów. Wczesną wiosną, w maju, podczas lęgów jest tu niezwykle cicho, czasami tak, jakby opuścili je wszyscy mieszkańcy. Od czerwca do sierpnia gwar tu niesamowity. To najlepszy czas na bezkrwawe łowy z dobrym aparatem fotograficznym i lornetką. Czy wiecie,